Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Paweł Biedrzycki, Strefa Inwestorów. Dzisiaj jest 2 lutego 2019 roku. No i zastanowimy się nad tym, jak inwestować w tym już miesiącu na giełdzie. W ramach dzisiejszej analizy przyjrzymy się sytuacji na indeksach zagranicznych oczywiście i polskich. No z zagranicznych to oczywiście amerykańskie S&P 500, NASDAQ, niemiecki DAX, brazylijska Bovespa, węgierski BUX, rosyjski RTS. No i bardzo szeroki przegląd polskiego rynku, począwszy od WIG, WIG20, mWIG40, sWIG80, WIG-banki i WIG-energia. Zapraszam do analizy. Zaczynamy tradycyjnie od S&P 500 w interwale miesięcznym. No cóż, są takie okresy na rynku, kiedy no właściwie wchodzi wszystko, co zakładaliśmy. To znaczy, no, jeżeli popatrzymy przez te ostatnie miesiące, no to wszystkie założenia, które przyjmowaliśmy na przyszły miesiąc, się spełniały, a akurat styczeń 2019 roku no, pobił wszelkie rekordy. Tutaj rzeczywiście wszystko, co zakładaliśmy, się sprawdziło. No przede wszystkim S&P 500 w interwale miesięcznym przecena, tak jak przypuszczaliśmy, zatrzymała się w okolicy średniej 45-miesięcznej, tej niebieskiej. No i mieliśmy potężne odreagowanie, no i w tym momencie indeks jest w okolicy oporu, bo przypominam, że teraz ta wyłamana średnia 15-miesięczna jest w tej chwili oporem. No i tutaj równie dobrze indeks może zawrócić, tak? I na przykład jeszcze przetestować połowę tego białego korpusu ze stycznia, czyli na przykład okolice 2600 punktów i dopiero powrócić do wzrostu. W tej chwili indeks amerykańskiej giełdy jest w okolicy oporu. Jeżeli przyjrzymy się mu w takim interwale dziennym, to takim kluczowym wsparciem jest właśnie są te okolice 2600 punktów, więc jeżeli na przykład by miał nastąpić zwrot, jakaś korekta od okolic tej średniej 200-dniowej SMA 200, no to takim naturalnym wsparciem są okolice 2600 punktów. Tutaj zwrot i kontynuacja wzrostów. Ewidentnie no, sytuacja na indeksach amerykańskich się poprawia. No, jeżeli popatrzymy na NASDAQ, no to tutaj też, co prawda, no, jesteśmy wciąż daleko od szczytów z zeszłego roku, ale no, ten ruch w górę jest bardzo dynamiczny i po drugie, i tutaj też NASDAQ przełamał taki bardzo ważny opór w postaci okolic 6900 punktów, więc w tym momencie z technicznego punktu widzenia, jeżeli miałby rynek zawrócić i jakby wykonać jakąś przecenę, no to zakładamy, że to będzie ruch powrotny do tego wyłamanego oporu przed kontynuacją wzrostów. Rzućmy okiem na niemieckiego DAX-a. No i tutaj też no wręcz perfekcyjnie sprawdziło się to, co zakładaliśmy. To znaczy w zeszłym miesiącu mówiliśmy, że DAX dotarł do okolic ważnego wsparcia, tak? W postaci tych maksimów wyłamanych, plus w postaci wsparcia ze względu na to, że zrealizował zasięg spadkowy z tej formacji głowy i ramion. No i to było, rzeczywiście się sprawdziło. Styczeń był takim bardzo wzrostowym miesiącem dla niemieckiej giełdy. No tutaj jakiejś euforii, powodów do euforii nie ma, no bo tutaj już zbliżamy się do okolic oporu w postaci tych 11 500 punktów, no ale widać, że jakaś odwilż na indeksach giełdy niemieckiej nastąpiła. Co ciekawe, tak jak przypuszczaliśmy, oczywiście Bovespa, czyli giełda brazylijska, kontynuuje wzrosty. W zeszłym miesiącu mówiliśmy, że nie ma nic dziwnego, ruch powrotny do tych wyłamanych maksimów z 2018 roku i kontynuacja wzrostów i proszę bardzo, to się realizuje. BUX w bardzo ważnym miejscu, czyli taki nasz dość bliźniaczy rynek węgierski. Kurs jest blisko szczytów ze stycznia 2018 roku. Ja przypomnę, że to są historyczne maksima. No i nie ma nic w tym dziwnego. To znaczy mamy podejście, cofnięcie, zatrzymanie w okolicy tych poprzednich szczytów, tych z grudnia. No i technicznie indeks jest gotowy do kontynuacji wzrostów i zakładamy, że będzie je kontynuował. Co dalej? Giełda rosyjska. Bardzo nam się podoba to, co się dzieje na giełdzie rosyjskiej. W zeszłym miesiącu mówiliśmy, że no jakichś powodów do paniki nie ma. Była przecena, ale w porównaniu do tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, ona nie była znaczna. Liczyliśmy właśnie na jakieś potrójne dno, ono się formowało. No i zakładaliśmy, że wyłamanie tego szczytu ostatniego powyżej średniej 200-dniowej będzie sygnałem kupna, więc formalnie mamy wygenerowany sygnał kupna na indeksie rosyjskiej giełdy. Przełamany został nawet opór w postaci 1200 punktów, więc tutaj może być jakieś cofnięcie do tego wyłamanego oporu i kontynuacja wzrostów. No realne jest nawet wzrost do okolic tych maksimów z lutego 2018 roku. No i po tak zarysowanym wstępie przechodzimy do polskiego rynku giełdowego. No i tutaj jest tak, jak przypuszczaliśmy, dobrze. To znaczy formalnie indeks WIG najszerszy wygenerował sygnał kupna. My mówiliśmy, że mieliśmy podejście pod średnią 200-dniową. To było trzecie podejście pod tą średnią. No i w tym momencie, jeżeli by nastąpiło wyłamanie tego szczytu, no to mamy formalnie sygnał kupna. No i to jest w ogóle nie ma dyskusji, tak? To znaczy jest sygnał kupna. Co by się nie działo w Stanach Zjednoczonych, sygnał kupna został wygenerowany.
Indeks ruszył na północ i teraz mamy takie podejście pod te maksima z września zeszłego roku. Naturalne jest jakieś ewentualne cofnięcie. No i teraz w tym momencie, jeżeli doszłoby do wyłamania tych ostatnich maksimów, no to mamy z technicznego punktu widzenia sygnał kupna z zasięgiem na indeksie WIG w postaci maksimów ze stycznia 2018. Więc to naprawdę wygląda całkiem nieźle, a jeszcze lepiej wygląda, jeżeli zerkniemy sobie na indeks WIG20, czyli największe spółki. Tutaj mamy taki piękny układ średnich zapowiadający gotowość do dynamicznego wzrostu. Mamy już wybicie właściwie tych maksimów z września zeszłego roku, jakieś cofnięcie do tych maksimów i w tym momencie ponowienie ostatniego szczytu, sygnał kupna z zasięgiem wzrostów na 2600, 2650 punktów. mWIG40 też formalnie wyłamał sygnał kupna, mówiliśmy o tym. Kluczowa średnia studniowa, w tym momencie pokonanie tych maksimów z grudnia będziemy interpretowali jako sygnał kupna. Jest sygnał kupna, jest cofnięcie do wyłamanej średniej studniowej. W tym momencie ponowienie tych szczytów 4100 punktów, sygnał już do tego, że indeks będzie kontynuował wzrost. No i właściwie potwierdzenie, że już można mówić o jakimś średnioterminowym trendzie wzrostowym na średnich polskich spółkach. Ostatni indeks podstawowy, sWIG80, bardzo fajna sytuacja, wyjście powyżej średnią 50-dniową zieloną. Teraz mamy wyjście powyżej średnią 100-dniową po raz pierwszy od praktycznie roku. No ostatni raz można powiedzieć, że powyżej była w lutym zeszłego roku, więc możemy powiedzieć, że od ponad roku pierwszy raz powyżej średniej studniowej. Oczywiście to świadczy o tym, że rynek zyskuje na wartości nie tylko kilka największych spółek na polskiej giełdzie, ale też jest jakaś szerokość. Te wzrosty są takie ciężkie, ale to wbrew pozorom wcale nie jest takim złym sygnałem. No i w zeszłym miesiącu również sygnał kupna wygenerował WIG-banki. Przypominam, że zakładaliśmy, że wybicie z tej formacji trójkąta będzie sygnałem kupna. Sygnał kupna został wygenerowany. No i na razie zakładamy, że przecena jest ruchem powrotnym do tego układu, przełamanego układu średnich SMA 50, 100 i 200 przed kontynuacją wzrostów. Teraz w tym momencie no, ten ostatni szczyt jest kluczowy. Jeżeli zostanie wyłamany, no to mamy właściwie czytelne potwierdzenie formacji. No i oczywiście banki ogólnie rzecz biorąc są bardzo ważne. Muszą na wartości zyskiwać banki, żeby na polskiej giełdzie była hossa. No i ostatni indeks, w sumie ten, który nas najbardziej interesuje, bardzo nas cieszy to, co się dzieje na WIG Energia. Cofnięcie dość jakby nerwowe i takie w aurze politycznej na indeksie WIG-energia do okolic przełamanej średniej 200-dniowej. Z technicznego punktu widzenia to jest bardzo czytelne. No i powrót do trendu wzrostowego. Przypominam, że oczywiście wzrost na indeksie energetycznym te w grudniu nie zatrzymało się w przypadkowym miejscu. Byliśmy w okolicy takiego ważnego oporu, więc mamy kolejny test tego oporu. Jeżeli on zostanie wyłamany, no to liczymy na to, że indeks otworzy sobie drogę do wzrostów nawet w okolice 3200 punktów i tam może nastąpić jakiś kolejny przystanek. Także podsumowując, bez zmian jesteśmy optymistami, jeśli chodzi o polski rynek. Już mniej więcej od listopada oczekiwaliśmy tego, że sytuacja na polskiej giełdzie się poprawi. W listopadzie było fajnie, w grudniu była jakaś tam korekta, no i teraz mamy bardzo mocny styczeń, efekt stycznia bardzo mocny na polskiej giełdzie. Dawno nie było takiego dobrego stycznia na polskiej giełdzie. No i oczekujemy, że ten trend pozytywny będzie kontynuowany, bo na dobrą sprawę jest tanio, indeksy są mocne, wykazujemy się siłą w porównaniu do rynku zachodniego, podobne giełdy do nas są silne, więc nie pozostaje nic innego jak z optymizmem patrzeć w nadchodzący miesiąc. Także to wszystko, co dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam i życzę dużych zysków. Jeżeli zainteresowała Ciebie analiza wideo i chcesz dowiedzieć się więcej o inwestowaniu na giełdzie, pobierz teraz e-book mojego autorstwa pod tytułem Jak analizować wykresy giełdowe. Dowiesz się z niego m.in. o tym, jak skutecznie inwestować z użyciem analizy technicznej, czy trzeba przewidywać przyszłość, żeby zarabiać na giełdzie, jaki sposób inwestowania przynosi największe zyski. Wejdź teraz pod adres strefainwestorów.pl/e-book lub kliknij w link pod wideo, aby pobrać e-book za darmo.